Podobno już ostatni taki ciepły dzień, powyżej 30 i będzie coraz chłodniej. To znaczy znośnie 20 coś. Ale deszcz potrzebny, bo mój trawnik usechł. Na szczęście nie muszę go kosić. Jakiś ptak nade mną leci. Bardzo macha skrzydłami ostro. I poleciał już. O, jesiennie trochę się robi, ale jeszcze się opalamy. To za piękny, słoneczny dzień. Jakieś takie słoneczniczki bardzo małe. Ale malinki są jeszcze. Jemy, jemy. Przyjdziemy jeszcze później na więcej. Ale część pousychało. Takie resztki. Coś tam jeszcze się zbierze. Takie pory. A tu takie małe malinki. Chyba pousychało wszystko. Nie podlewam. Jak deszcz przyjdzie, to podleję. Ale liście szeleszczą. Teraz zobaczymy, czy jakiś pająk erotoman nie podgląda albo jego potomstwo. Jest sieć. Nie wiem, czy widzicie tą sieć. Oko rejestruje, ale kamera to chyba nie zarejestruje tej sieci. Nie widać. Ma takie przyczepki, tylko to widać. Tak zrobił, że sam... O, tu może będzie widać pod kątem tą sieć, ale jest przezroczysta bardzo, to nie widać. Może jakoś łapiemy tą sieć. Pajączka, a tam wyżej jest. A, nie widać. To może pod kątem zrobimy tą sieć? Też nie widać. Też nie widać. Trudno. Grudniki zaczynają kwitnąć, one się jakoś inaczej nazywają, ale zapomniałam jak. Jak tam moje pomidorki? Trzeba wszystko podlać. Jakaś jabłonka, ale też wszystkie jabłuszka pogniły. I takie malutkie. A obok za płotem rośnie dzika i wszystko ok. Także takie małe jabłuszko. Dobra na choinkę. Znowu będzie zgrabianie liści. Jak ja to lubię. O, aronia też już usycha prawie. Przywiędła.
Była coraz żółciejsza. Winogrona jeszcze trochę jest, ptaki nie wyrwały do końca. Szerszeń lata. Bez zmian. Jakaś choroba jabłek. Gniją na drzewie. Też takie małe słoneczniczki. Mi róża pięknie tak rozkwitła mnie. Tu jakieś takie resztki. Jeden jedyny kwiat malwy. Trochę podlałam, to trochę może jeszcze bardziej rozkwitnie stróżka. Też słaba, czeka na rozkwitnięcie, ma już pąki. Ale też lubi wilgoci. Trochę tych słoneczniczków. I tu asterki zaraz zakwitną. No i te. I wszystko. I wiciokrzew jeszcze kwitnie i pachnie błędnie. Kwiatki do pielęgnacji, do podlania. Teraz muszę to zrobić. Tych to mam. Ale asterki to liche. Jakieś, nie wiem, pojedyncze.